Ej, yo, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony rxmaster, to jest kolejny odcinek serii Polowanie na, w sumie jeden z czterech odcinków dodatkowych, w których będziemy polować na zwierzęta na Whiterime Ridge, czyli m.in. bizony, na których dzisiaj się skupimy, natomiast przed nami będą jeszcze jelenie skalskie, lisy polarne oraz zające amerykańskie i te zwierzęta sobie dogramy do naszej serii, która już się zasadniczo skończyła, no ale kiedy otworzyłem jeszcze tego i mapy nie było, rezerwatu stricte i tych zwierząt też, więc trzeba je po prostu dograć. Wszelkie nowe zwierzęta, które będą się pojawiać, również będą dogrywane. Ewentualnie chyba, że pojawi się drugi sezon i w trakcie drugiego sezonu, jak jeszcze alfabetycznie nie przebijamy się przez to zwierzęta, to będziemy nagrywać jeszcze w sezonie drugim, który będzie pewnie za milion lat. Tymczasem zabieram ze sobą oczywiście 45-70 kaliber. No, z wiadomych przyczyn broń to najmocniejsza aktualnie w grze na bizony, szczególnie chyba najbardziej efektywna. Cóż więcej, siódemka i łuk to jest oczywiście, to są bronie, które biorę w razie W, żebym, nie wiem, rozstrzelał się, strzelał tak beznadziejnie, że nie wiem, zbrakłoby mi amunicji czy coś, to w każdym razie w zamian, czy w razie czego posiadamy broń inną, żeby sobie poszczelać, ubrania, wiadomo, takie zimowe. Zaczynamy na leśniczówce, rzecz jasna, tutaj są bizony. Jaki tryb polowania będę preferował? Prawdopodobnie na sprincie będziemy cały czas biegać. Nie lubię czegoś takiego, to znaczy wydaje mi się to trochę nierealistyczne ze względu na to, że normalnie raczej nie lata się z bronią, nie biega się. Natomiast w przypadku bizonów możemy sobie na to pozwolić ze względu na to, że nie są one jakoś specjalnie płochliwe. Cóż więcej mogę powiedzieć, no bizony już były, był duży odcinek, no ale z serii polowania na jeszcze nic nie było. Z racji tego, że są pierwsze alfabetycznie, zaczniemy sobie od nich. Więc nie przedłużam już dłużej i lecimy przed siebie. Odcinek pewnie nie będzie długi. I wszystkie te odcinki prawdopodobnie, znaczy zawsze jak tak mówię, to różnie to bywa. Natomiast wydaje mi się, że te cztery odcinki nie będą jakieś specjalnie długie. Mogą być wyjątkowo krótkie. Zastrzegam sobie takie coś, żebyście się nie zdziwili. Dobra, nie przedłużam dalej. Idę szukać naszych pierwszych ofiar, którymi się dzisiaj zajmiemy. Dobra, jestem z powrotem. Przebiegliśmy w sumie dokładnie niecałe 400 metrów i już widzę przed nami tak zwane bizony. Dwie sztuki aktualnie, być może jest ich więcej. Zasadniczo nie widziałem więcej niż 6 sztuk w jednym stadzie, bo chyba tyle jest max. Ewentualnie mogę się mylić, bo specjalnie dużo nie grałem na tej mapie w stosunku do ludzi, którzy w tą grę grają bardziej nałogowo niż ja.
Ale cóż mogę powiedzieć, no jest ich więcej, jest na pewno 4 są, 5 jest na pewno. Jedyny minus jest taki, że one są, kurde, strasznie beznadziejnie pozycji, to znaczy są przy górce. A to mnie nie satysfakcjonuje ze względu na to, że ustrzelę sobie dajmy tego, to tamte zdupio. Ale będziemy strzelać, nie będziemy przedłużać, zawsze można je dogonić, więc strzelamy. Od razu zmieniamy target, kurde, scroll mi nie działa, to znaczy... Czy chodzi mi generalnie o to, że ja mam zdupiony scroll? Tam jeszcze biegnie, ale o Jezu, muszę skoczyć. Ale chyba dostał. Ale nie powinien. Mam zdupiony scroll i przybliżanie i oddalanie mam na kropkę i przecinek, nie? I to strasznie właśnie w takich przypadkach jest beznadziejne. Znaczy ja mam generalnie dwie myszki, no tej drugiej nie będę grać, bo ona jest tak beznadziejna. Tam jest, widzę, kolejne. Fajnie by było trafić na łeb może. Przebijemy się? Czemu by nie? Czemu by nie? No dobra. Rzućmy sobie okiem na tego pierwszego, bo on mnie najbardziej interesuje, ze względu na to, że był najbliżej i celowałem na płuca. Mi się przynajmniej wydaje. I teraz znajdźmy sobie miejsce, gdzie on dostał. No tak w sumie to nie wiem. A tutaj leży, to chyba ten, co dostał tutaj, prawda? Bo on chyba był tutaj, nie? Mi się wydaje. Chyba tak, to jest ten. A rzucimy okiem. Dostał na jelita, to trochę dziwne w sumie. Tutaj łoś łaził. No dobra, no zbierzmy go. Rzucimy od razu okiem, czy... Dostał... Aha, on tak dostał jakoś śmiesznie. No okej. Wybaczcie średnio grafikę. W sumie na tej mapie i tak bym ustawił średnio. Ze względu na to, że tutaj mi się trochę ladży. Znaczy ladży mi się, jak przyglądam się jakiejś większej ilości, wiecie, roślinności czy coś tam. I w takim przypadku wtedy troszeczkę ladży. Natomiast no, na średnich jest całkiem spoko. Bo mam teraz aktualnie 120 FPS-ów, jeszcze nagrywam, więc nie jest źle. Dobra, ten Bob na górze gdzieś jest. Ja tu jeszcze rzucam okiem, czy... Bo tam chyba jeszcze jeden dostał, ale nie będziemy się skupiać na szukaniu jakoś specjalnie jego śladów, tylko pójdziemy sobie tam po prostu na północ. Na północ? Chyba północ, tak mi się wydaje. To co widzę. I tak, tam za górką powinny być te 4 sztuki gdzieś pewnie się rozdzieliły. Ale spoko, znajdziemy je. Ile już tam nagrywam? W sumie nie ma to znaczenia, dopiero zaczęliśmy w sumie.
Ale wiecie, jak jest. No i potem będą jelenie sytkajskie. Sytkaje, generalnie na sytkaje pójdziemy sobie tutaj, bo ostatnio robię misje halloweenowe, ostatnia misja, jak pewnie wiecie, bestia, w ogóle kangur biały. To ten. To tam strasznie dużo tych sytkajskich zauważyłem. Mój pieseł postanowił sobie wyjść. Dobra. To w sumie dalej będę biegł. Nie będę wam tego pokazywać. Więc jak coś zobaczę, to oczywiście wy też to zobaczycie. Dobra, jestem z powrotem i widzę parę bizonów. To znaczy tak. Tutaj leży jeden. On jest martwy. Czyli trafiliśmy tego tamtego ładnie. Natomiast ten jest zajebiście wystawiony bokiem, więc nie będziemy przedłużać. Będziemy go strzelać. Najlepiej jakoś tak. Dokładnie. O, ja w ogóle nie widziałem, że on ten jeden pocisk. Sobie dobrze, że zrobiliśmy go na hita. I git. No ten na pewno leży, bo już by zdupiał, chyba że jest sparaliżowany. Łoś się odezwał. Widzę, że po strzale niczego sobie nie przejął się bardzo specjalnie. No i dobra, no sprint jest cały czas włączony. Jak widzicie tutaj na lajcie możecie sobie sprintować, bo te bizony... Ło! Aż mi się kawa odbiło. Generalnie te bizony nie są jakieś specjalnie płochliwe. Tam jest chyba ten łoś. Ciulowy jakiś taki. Czy to... Nic specjalnego aż tak. W sobie czekajcie, zabiliśmy dwa, tak? Dwa, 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 teraz zabiliśmy cztery, to jeszcze jeden gdzieś tam pewnie jest. Pewnie tam wydupił dalej na północ. No podejrzewam, że jeszcze nie jedno stado znajdziemy. Ten miał 113 punktów. W ogóle nie orientuję się w punktacji bizonów, ale dosyć sporo ważył z tego co widzę. Prawie 800 kilo. Ach, ten łoś. Taki, tak idealnie do wystrzału. Czy wiecie, no generalnie jakby był jakiś taki naprawdę ładny. Jakby miał chociaż 200. W ogóle te łopaty takie jakieś takie dziwne ma, mi się wydaje. Dobra, dupić go. Lecimy po tego drugiego bizona. Ten piąty pewnie gdzieś tam dalej na północ wydupi. Ja tu cały czas się rozglądam. Licząc na to, że może między drzewami go wypatrzę, bo na pewno gdzieś tam zdupił. Właśnie nas dopiero zobaczył. Spoko. I podejrzewam, że przejdziemy sobie na razie te takie, nie wiem, to jezioro nie jest takie zbiorniki wodne generalnie, ale podejrzewam, że miniemy je i pójdziemy sobie już na zachód. Cały czas biegnąc sprintem. Dobra, co my tu mamy? Ten kolega dosyć spoko dostał. Te drogi się wydają naprawdę ładne u niego. Dostał w serducho. Good shot.
No cóż. Się duże wydają, znaczy tak mi się wydaje, ale to. W ogóle rzucę sobie okiem potem. Rzucę sobie okiem potem na statystyki, zaczyna ranking, topkę. Zobaczę, jak wygląda najlepszy ten bizon. I jak wyglądają te jego rogi, czy to naprawdę co jest to? Widzicie, co jest przede mną? Kolejny przyjaciel. I to jest chyba ten ostatni z naszego stada. Czyli wypierdzieliśmy całe stado. Znaczy zaraz wypierdzielimy, to znaczy zobaczymy. Położę się, spróbuję strzelać stąd. Yeah. Leży. Przyjaciel padł. A my się rozglądamy. Czy nie było ich więcej? Może to być może to było też inne stado, wiecie. Już kolejne. Z przyzwyczajenia wyłączam. Czy klikam, żeby biec, bo zawsze jak zabiję, to klikam C, tak już mam nawyk, żeby włączyć sprint. Żeby po prostu podbiec, bo już strzeliłem, więc teoretycznie jak się kurwa ciemno zrobiło, jak tu zeszłem. No i taki nawyk mam. A my już biegniemy sprintem, więc ja go w tym momencie wyłączam. I teraz się zmienia kolory pewnie, jak wejdę tutaj. No nie, nie zmieniły się. Teraz się zmieniły. I to jakieś dziwne, dziwne te gazy są w takim razie, bo nie wiem. No i cóż. Widzę, że nawet jednym ciągiem udaje nam się to nagrywać. Spoko. Mi tam pasuje. Ja tam mam zawsze mniej cięć. Też wolałbym właśnie... To szkoda, że to The Hunter... Oj, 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 pani! Nie przedłużamy. Nie przedłużamy. Ej. Dostał. Nie wiem, czy dostał. Jeszcze coś? Czy to wiem, że było więcej, ale... Jeszcze coś czy widać. No i znowu co kliknąłem. Kurde, te nawyki. Dobra, rzecz taka, że trzeba się przeładować, bo mamy tylko jeden ammo. A przydałoby się mieć piątkę na koncie. Widzę tam, czy on leży. Tak, ten leży. Ten leży. No git, no dobra, lecimy dalej ciągiem. Nie będziemy przerywać tego nagrywania. Bo nie ma sensu, jak widzicie. My cały czas... Czy tam drugi leży? Nie, drugi stoi. No dobra. Czy mi się go uda na kucaka ściągnąć? Spróbujemy.
Dostał. Zdupił na dół, prawda? Zdupił. Ale wydaje mi się, że dostał śmiertelnie. Okej, ile ty masz? O ja, to jakiś taki młodzik jesteś, ale dostał serce. Że headshoty dzisiaj wchodzą. To na bogato strasznie. My lecimy sobie dalej. Przeszliśmy 1,5 kilometra i mamy na koncie 6 bizonów. Być może nawet więcej. Bo tam może jeszcze padł ten, co dostał. I może poprzedni też padł, bo dostał chyba. W sumie to nie wiem, czy tam jeszcze coś strzeliłem, czy nie, ale jest git, rzekłbym. Tutaj włączają się te dzikie dźwięki, jak w tym, jak Don't Starve. Strasznie głośne są w porównaniu do tych dźwięków zwykłych. Nie wiem, czemu tak jest, ale tak jest. Mam nadzieję, że mnie w miarę nie zagłuszają, bo ja trochę zrobiłem tak, że teraz tą grę słychać o wiele lepiej, bo wcześniej to tam ledwo co było grę słychać, a mnie było mocno słychać. O, ten też jakiś taki młodzik. A my lecimy dalej, teraz tak, szukamy krwi. Widzę po tej krwi, że został na płuca serce, więc będzie gdzieś tu leżał prawdopodobnie nasz przyjaciel Bizon. Nasz przyjaciel Bizon. Czy to jest ten Bizon, który dostał tutaj? Czy to jest jeszcze inny Bizon? Kurde, jakie to głośne! Zobaczcie, ale ja to muszę przyciszyć, bo nie wiem, czy u was też tak głośne jest, ale u mnie to jest przejebane. Za przeproszeniem. Dobra, tu jest dalej krew. Tu też. Dobra, no gdzieś tu musi leżeć, prawda, no. Jest niemożliwe, żeby on jakoś daleko uciekł. Jeżeli dostał na płuca, przynajmniej na jedno, to jego życie to długo nie potrwa chyba. A no właśnie, jest tutaj. I teraz pytanie, czy to jest ten? Też ładne te rogi ma się wydaje. Chyba. Znaczy w ogóle nie wiem, jak to jest liczone całkiem. O, i był ten śmieszny dźwięk. A nie był jakiś specjalny. Śmieszny dźwięk, jak się go podnosi. U. Te oczy. Tak bardzo straszne. No i cóż ja teraz mogę zrobić? Mogę zrobić... Coś się odezwało? Nie, zdawało się. Miałem jakieś takiego schizę, że się łoś odezwał. Tak się chcę rozejrzeć, bo nie jestem pewny, czy to jest ten łoś, którego spostrzegliśmy ostatnio, czy to jest łoś, który... Jaki łoś? Bizon? rxmaster, ogarnij się. Bizon, tak, dokładnie. Wydaje mi się, że to nie był ten, bo ten tak jakoś ten ślad był trochę bardziej z tyłu. Ale chyba wszystko wskazuje na to, że to jednak Jeden. Dobra, to ja teraz przerwę. Rzucę tutaj okiem, rozejrzę się. I ten, pójdziemy sobie dalej, ja jeszcze rzucę okiem, bo mamy już sobie 7 sztuk, więc całkiem spoko to wyszło. Mamy 7 sztuk, ale jeszcze sobie popolujemy, bo przeszliśmy w sumie niewielki obszar, tak naprawdę. Niewielką odległość, bo niecałe 2 km, a mamy już 7 sztuk, jak mówiłem. Ale jak mówię, tam jeszcze rzucę okiem, ile już ten odcinek trwa, żeby mieć jakieś takie rozeznanie, ile możemy sobie jeszcze pozwolić poświęcić czasu na polowanie na bizon. Dobra, widzę bizona. I ten bizon zachowuje się jakoś dziwnie. A nie, dobra, jednak się nie zachowuje dziwnie. Po prostu przestań biegnąć, biec. I tak, załaduję sobie ten pocisk. Tak jak pamiętam, to sobie załaduję, bo może akurat go nie trafię 4 razy, a piąty by trafił. Takie przypadki też się zdarzały. Where are you tutaj? Dobra, strzelał go może na głowę, tylko kurwa tej głowy bardzo nie widzę. O chuj, to kolejny. No to mnie zaskoczył ten drugi, bo... Tak, ale widzieliście w ogóle jaki lag był? Ten bizon padł bodajże po jakichś 4 sekundach. Dopiero chyba odskoczył i padł. Ale to wszystko ucieka, kurde, tam na te górki, ale to spoko w sobie. To będzie nam łatwiej je zabić, bo będzie... Ten obszar będzie ograniczony górami i tą wodą tutaj, więc spoko. W ogóle to nie będziemy jeszcze długo grać, bo mamy tam jakieś 16 minut, coś koło tego, z tego co pamiętam. Albo ponad już. Więc cóż mogę powiedzieć, no jeszcze ze dwa bizoniki, jeden i będziemy kończyć ten odcinek. Zabierał się za coś dalej. Może od razu Sitka się nagra. To mógłbym nawet nagrywać na tej samej sesji, bo jesteśmy właśnie w tym miejscu. A, to jest... Aha, to jest jeden, który już dostał. No widzicie, jednak dostał. Dlatego on się tak dziwnie zachowywał. Ileś ty miał w ogóle? A, 102. No dobra, taki średniak chyba. To idziemy dalej. O, tam jest bizon. Kolejny. Ile tych bizonów łazi? To jest w ogóle masakra. Masakiera. Dobra, widzę jeszcze trochę twoich płuc. Dobra, tego na pewno nie przeżyjesz. Tego tym bardziej. No właśnie. Przeładowujemy. I co to jest 30 pocisków na tą mapę? Kurde, powiedzcie mi ludzie, co to jest? Najgorsze, że powyżej 30 pocisków dodatkowe paczki się nie odnawiają. I kurde, to jest ten ból. Chociaż ja teraz strasznie dużo misji porobiłem, tych nie halloweenowych, ale też zrobiłem wszystkie, natomiast chodzi mi generalnie o misje te zwykłe, podstawowe. Napierdzieliłem sobie prawie 40 tysięcy gemsów. Więc mogę je dosyć spoko wykorzystywać, to znaczy jakieś tam przede wszystkim, co tam mogę kupić? No, dużo tego nie ma za GMS-y, wiadomo, bo <laughs> twórcy gry ograniczają nas, ograniczają właśnie te sprzęty, które możemy kupić za GMS-y ze względu na to, żebyśmy kupowali MC-y. Bo MC to już hajs dla nich, prawda? Ale spoko. Przynajmniej widać efekty, że coś działają z tymi MC-ami. Znaczy, kurde, nie upierdzielają się totalnie. Tylko coś tu działają. Znaczy tak oczywiście zależy kto na to i jak spojrzy. Natomiast mi się wydaje, że jest całkiem spoko. W porównaniu do tego, jak zaczynałem grać i gra w ogóle jeszcze na Steamie nie była, to... A jeszcze wypowiedzieć mogą w ogóle osoby, które, wiecie, jeszcze wcześniej grały, bo ta gra jest chyba od 2008 roku wstała, tak mi się wydaje, nie wiem, czy dobrze pamiętam. To wcześniej podobno tam nic specjalnego się nie działo. Czy może nic specjalnego, nie było takiego postępu, jak jest teraz, tak mi się wydaje. Znaczy ja to mówię w opinii od momentu, jak zacząłem grać i jak weszła gra na Steam i dopiero potem właśnie zaczęli strasznie dużo rzeczy robić. I też porównuję to tak na przykład z DayZ, gdzie kurde, Bohemia dostała tyle, tyle, tyle zarobiła i tak naprawdę totalnie, kurde, nic to gro nie robią. Czy ja nie mówię o dodawaniu tam jakiejś nowej broni pierdół, tylko kurde, zrobić, żeby ta gra znowu była grywalna. To jest podstawa. Znowu jakiś młodzienik. Totalnie. Masakra. No cóż mogę powiedzieć? Sitka mi tu syczy. O, widzicie. Mieliście okazję usłyszeć, jak brzmi ten jego dźwięk. W ogóle ja to się zdziwiłem. On tak syczy. I wyjdę sobie tutaj na górkę, jeżeli nie zobaczę jakichś żadnych bizonów. Bo chyba tutaj już się nie pojawiają. Znaczy nie, no pojawiają się pewnie, ale... Ale wydaje mi się, że 9 sztuk jest dosyć spoko. Wystarczającą ilością na odcinek. Mogę tu wejść? Czy nie mogę? Mogę? Nie mogę, nie mogę. Okej. Tutaj już widzę się takie lasy zaczynają. Cóż, no cóż, no cóż, no. No cóż. No chyba będziemy kończyć. Chyba będziemy kończyć. No cóż, moi drodzy. Musimy kończyć, no bo tu chyba już nic nie ubijemy. To było polowanie na bizony z dodatkowego odcinka z czterech, które się pojawią. W sobie to trzech teraz, bo ten oglądacie. Pojawią się jeszcze trzy, tak jak mówiłem. Sytkajskie. Polarne lisy. Ja się cieszę, tak się cieszę, że kurwa za wylewu dostanę, że będę musiał to nagrywać. No i zające. W przypadku sitkajskich zajęcy będzie spoko, ale lisy to już sprawa troszeczkę inna.
Take my hand, sail on the sky.
Dobra, tymczasem żegnam się z wami w tym oto miejscu.
And if we're falling clouds, together we'll fly.
Jeszcze rzucałkiem przebyliśmy kilometrów. No, niecałe 3. Jeszcze raz żegnam się z wami i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.